Siema. Siema. Witajcie w kolejnym odcinku serii zimowej odnośnie powerbanków z funkcją rozruchu. Tak jak widzicie, mam tutaj przy sobie siedem boosterów różnych producentów, różnych modeli, począwszy od tych tańszych, powiedzmy budżetowych, do marek premium. Może porównamy je sobie, powiemy co nieco o nich, które są warte zakupu, które są stratą pieniędzy, bo i też takie niestety się trafiły. Cóż, później jeszcze wrzucę jakieś tam linki do materiałów z rozruchu, z prób. No ale może zacznijmy od początku i powiedzmy sobie co nieco o tych urządzeniach. Jak część z Was wie zapewne, zajmowałem się jakiś czas, w sumie jeszcze dalej się zajmuję, w dalszym ciągu mam firmę, która zajmuje się pomocą drogową. Potrzebowałem często jakiegoś urządzenia do awaryjnego odpalania pojazdów. No i tak, no, kiedyś korzystało się, wiadomo, z jakiegoś dużego akumulatora z kablami, później były te boostery z akumulatorami kwasowo-ołowiowymi, no ale niestety one były nieporęczne, ciężkie, trzeba było często je ładować, bo one się rozładowywały dosyć szybko. No, więc przyszedł czas na jakieś zastępstwo. Wybór wtedy padł na NOCO. Wtedy akurat NOCO weszło do sprzedaży w Polsce, były bardzo tak promowane. No to z, w sumie zastanawiałem się, który model kupić. No i wybór padł na jeden z podstawowych modeli, a mianowicie na Genius Boost G B czterdzieści. Teoretycznie według zapewnień producenta powinien on odpalać samochody o pojemności do sześciu litrów. To jest absolutna bujda i nie wierzcie w to. <laughs> Teoretycznie prąd rozruchowy szczytowy to tysiąc amper. Też tak średnio w to wierzyć, bo niestety nie udało mi się osiągnąć nigdy tej wartości. E, powiedzmy, że tutaj może jest z dwieście amper, może trzysta, nie więcej. Tak, co mogę na jego temat powiedzieć? E, dosyć problematyczne urządzenie. E, po tym jak kupiłem je, mm, urządzenie było trzykrotnie na gwarancji wysyłane do sprzedawcy. Sprzedawca je tam wysyłał do dystrybutora, czy gdzieś tam, już nieistotne, w każdym bądź razie zawsze stwierdzali, że wszystko jest ok, urządzenie działa tak jak powinno i ja się czepiam. No cóż, tylko auto nie, nie było w stanie to odpalić auta o pojemności skokowej jeden przecinek osiem litra diesla wolnossącego. Nie było to w stanie odpalić diesla na Common Railu o pojemności dwóch litrów H D I K. O dziwo odpaliło dwulitrowego T D I K Volkswagenowskiego w podobnych warunkach, ale to był jeden jedyny przypadek, gdzie na przykład H D I K jeden cztery też nie chciało odpalić. To taka ciekawostka. A benzyny powiedzmy tam do pojemności jeden sześć jakoś tam szły. Tak, w miarę.
Z plusów? Hmm. Jest ładnie wykonany tylko. To jest jedyny plus. Z minusów? O, no tutaj zacznie się litania. Po pierwsze, cena. Cena czterysta złotych plus minus i niestety to urządzenie dostajemy w materiałowym woreczku. A tego fajnego opakowania piankowego tej walizeczki nie ma. Ta walizeczka kosztuje jeszcze dodatkowo w granicach stu, stu paru złotych. Nie ma oczywiście żadnej ładowarki do tego w zestawie. Jest tylko kabelek U S B. Jest to kabel U S B A do mikro U S B. Niestety jest to ładowane z mikro U S B. To zaraz Wam jeszcze pokażę. Także niestety dosyć przestarzały standard. Urządzenie nie wspiera żadnej formy szybkiego ładowania ponad pięć woltów i dwa ampery. Także dosyć długo się ładuje. To jest dosyć bardzo duży minus. Kable jedynie co są jeszcze fajne, masywne, niewiele mniejsze tylko niż te, które są w większych modelach, tam G B siedemdziesiąt i G B sto pięćdziesiąt, no ale to są jedyne plusy tego urządzenia. Minusy, no niestety nie odpala mm, tak jak powinno tych większych pojemności aut. No dobra, więc odstawmy sobie małe NOCO na bok, bo już powiedzmy jego czas minął. Następne. Skoro już wiedziałem, że niestety ta G B czterdzieści nie działała, zdecydowałem się na zakup G B sto pięćdziesiąt Pro. No to już jest duży booster, naprawdę. Jest nieporęczny, duże opakowanie, ciężki, ale robi robotę. Bezproblemowo odpalał diesla dwa i pół D I w Fordzie Transicie. Silnik na wtrysku bezpośrednim, ale bez świecy żarowej bądź płomieniowej. I przy temperaturze minus tam kilku stopni, minus dziesięć, minus piętnaście nawet, był w stanie odpalić bez większego problemu. Tak jak producent w instrukcji pisał, że maksymalnie do dwudziestu sekund kręcenia, był w stanie odpalać praktycznie za każdym razem. Generalnie powiedzmy, że byłbym zadowolony, ale są i minusy i to takie dosyć znaczne. Pierwszy minus, no wiadomo, gabaryty. Drugi, cena. Półtora tysiąca złotych? Nie, no to jest, to jest żart po prostu i to taki dosyć niemiły. Ja wiem, że w tej chwili jest bodajże G B sto pięćdziesiąt pięć już, czyli następca, no ale mimo wszystko nie jest to zbyt fajne urządzenie. Nie jest warte swojej ceny, powiem w ten sposób, bo za cenę dużo niższą można znaleźć coś, co oferuje podobne parametry, jeżeli chodzi o rozruch i na przykład ma szybkie ładowanie. A tutaj z tym szybkim ładowaniem to jest tak średnio. Albo trzeba kupić adapter za trzysta złotych, który będzie ładował nam prądem o napięciu dwunastu woltów i tam prądem bodajże trzech czy tam pięciu amperów. No, troszeczkę przesada. Albo będzie quick charge tam pierwszej generacji, czy tam fast charge. Już nie wiem, jak to się nazywa, który z tych standardów, ale no niezbyt fajne. Z minusów, no to też jest minus taki, że to jest ładowane z mikro U S B. Nie jest to U S B C, a to urządzenie, przypominam, było już zakupione w czasach, kiedy U S B C zaczynało się panoszyć, tak ładnie mówiąc. Kable tutaj są, jak widzicie, na stałe i tak samo w przypadku zakupu tego urządzenia nie dostajemy tej walizeczki. Walizeczka kosztuje około półtorej paki, czyli sto pięćdziesiąt złotych, a dostajemy taki fancy woreczek z napisem NOCO i w tym czymś teoretycznie mielibyśmy ten booster e, trzymać. No jednak taka szmatka to tak średnio, średnio jako zabezpieczenie, więc nawet nie będę komentował tego, jak to jest um, przy takiej cenie nie dawać futerału. No ale dobra, to są Jankesi, oni mają swoje różne pomysły, zostawmy ich. Nie jest to warte zachodu. No dobra. Teraz tak, jak już miałem to NOCO, akurat na znanym portalu azjatyckim pojawił się taki oto booster marki Audew, Audu, Odu, czy jak to się tam czyta. Coś takiego. Hmm. Bardzo byłem ciekawy, więc kupiłem. Ten powerbank marki Audew, model EPower sto pięćdziesiąt pięć bodajże, z tego co pamiętam. No, dosyć ciekawa konstrukcja. Teoretycznie ma prąd szczytowy tysiąc pięćset amperów. No i e, faktyczny prąd rozruchowy pięćset amperów. No i powiem tak, tutaj przynajmniej producent nie wstydzi się, jaki jest faktyczny prąd rozruchu i ten prąd miewa, bo kiedyś akurat e, sprawdzałem na mierniku cęgowym, faktycznie wskazało w okolicach pięciuset amperów, nawet delikatnie powyżej, także jak najbardziej można być zadowolonym. Bezproblemowo to odpalało większość samochodów benzynowych i diesli, powiedzmy do trzech litrów. Nawet Ducato trzylitrowe odpaliło bez zająknięcia. Także można być jak najbardziej zadowolonym z tego zakupu. E, tak, e, mamy dwa wyjścia U S B, latarkę, wejście U S B C, chociaż to ponoć działa w dwie strony, ponoć jest też wyjściem i wspiera szybkie ładowanie, zarówno ładowanie tego boostera, jak i ładowanie z U S B w trybie Quick Charge, czy tam Fast Charge, nieistotne, któryś z nich. Bardzo fajne, spore, naprawdę spore Tutaj krokodylki. Także jak najbardziej na plus. No i wiadomo, jeszcze wyjście tam na gniazdo zapalniczki, zresztą tak samo jak w dużym Noco. No i on kosztował bodajże czterysta pięćdziesiąt czy pięćset złotych, a kupiłem go, żeby was nie skłamać, w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym, coś koło tego. Był to naprawdę jeden z lepszych zakupów. Po tym jak kupiłem już tego e, Audewa, Oduwa, czy jak go tam nazywają, e, potrzebowałem jeszcze innego boostera, jakiegoś mniejszego, gabarytowo przynajmniej, i trafił się Utrai. To jest akurat Utrai JStarOne. Powiem tak, to było bardzo pozytywne zaskoczenie, szczególnie dlatego, że a producent deklaruje prąd szczytowy w rozruchu na poziomie dwa tysiące amperów. Faktycznie zmierzone było około siedemset pięćdziesiąt do ośmiuset amperów. To jest naprawdę bardzo fajna wartość. A bez problemu mi kiedyś odpaliło Land Rovera z bodajże czterolitrowym dieslem, tą V osiem, w którym były dwie świece żarowe wywalone, więc moduł w ogóle nie funkcjonował, nie grzało przy minus piętnastu stopniach i z akumulatorem, który miał wywaloną celę. Byłem naprawdę pod wrażeniem, no i został u mnie. A ponadto kolega chciał też coś podobnego, więc akurat tam mu wysłałem link, też kupił. Tylko <laughs> mój kolega jest dosyć ciekawą postacią i spróbował tym boosterem spawać. Tak, elektrodą. I udało się. Na elektrodzie dwa i pół milimetra można było spawać tym. Co prawda bardzo szybko baterię szlak trafił, bo jednak nie jest ona przystosowana do tego, żeby no, oddawać prąd w takich długich okresach, bo tak naprawdę na rozruch te wszystkie boostery przeznaczają maksymalnie do piętnastu do dwudziestu sekund, a w przypadku spawu no tam troszeczkę dłużej to trwało. Jakkolwiek, no, dało się i spaw był całkiem dobry. W zestawie z tym boosterem mamy oczywiście kable z modułem tym Smart, który zapobiega zwarciom. Oczywiście jest do tego kabel U S B C. Ten powerbank oczywiście wspiera też szybkie ładowanie, zarówno jeżeli chodzi o ładowanie samego boostera, jak i o ładowanie urządzeń z U S B. Oczywiście gniazdo już jest na U S B C, tak samo jak ten Audio, Audew, O D U, czy jak go tam zwał.
Bardzo, bardzo fajne urządzenie. Mniejsze gabarytowo od poprzednika, z większym prądem rozruchowym. Naprawdę bardzo, bardzo fajna konstrukcja, którą z czystym sumieniem mogę polecić. Później potrzebowałem jeszcze jednego jakiegoś boostera. No i cóż, akurat do auta, w którym jest większy silnik wysokoprężny, i trafił się w bardzo przyzwoitej cenie ten Yaberek. Ten booster marki Yaber, model Y R osiemset, z tego co pamiętam, to dosyć fajna konstrukcja, która jest bardzo podobna, wręcz bliźniaczo do jednego z Utraiów. Nie pamiętam oznaczenia tamtego, w każdym razie wszystko się zgadza, tylko jest inny brand, może troszeczkę jest inny front, delikatnie inne piktogramy. W każdym bądź razie, co charakteryzuje to urządzenie? dwa tysiące pięćset amperów prądu rozruchowego szczytowego. To jest już sporo. Faktyczny prąd rozruchowy też udało się zmierzyć cęgami na poziomie osiemset pięćdziesięciu bodajże, czy tam osiemset osiemdziesięciu amperów. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna wartość i bez problemu to odpalało też czterolitrowego diesla, trzylitrowego diesla, cztery dwa T D I K V W-owskiego też jak był, jak był troszeczkę zapowietrzony i trzeba było dłużej kręcić, no to kolega długo go używał i faktycznie dało radę. Z ciekawostek, nie wiem tak samo po co w nim jest, zresztą jak w poprzedniku, ten kompas, nie wiem, ozdoba i tyle. Fajnie, bo jest młotek do szyb, to jest taki plus, faktycznie można nim rozbijać szyby samochodowe, jeżeli by ktoś miał nagłą taką sytuację. No i tak, kable smart oczywiście z troszeczkę większym przekaźnikiem, gniazdko U S B, gniazdko, przepraszam, na dwanaście woltów, taki adapter zapalniczki samochodowej. Oczywiście urządzenie jest ładowane z kabla U S B C. Oczywiście wspiera szybkie ładowanie, tak jak poprzednicy. Naprawdę bardzo fajna konstrukcja i szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o mm, taki, mm, porównanie ich wszystkich w relacji ceny co do jakości, prawdopodobnie to jest najlepszy wybór. Takie jest moje zdanie, ale Tu musiałbym się naprawdę zastanowić, czy ten JStarOne, czy ten Yaber, czy ten Utrai analog tego Yabera, bo naprawdę bardzo fajne urządzenie. No i dobra, potrzebowałem jeszcze do jakiegoś małego gówna, które ma tam jeden przecinek trzy litra pojemności, bo akurat takie coś zawitało w mojej flocie, tak to nazwijmy. No to nabyłem tego Utraja, bodajże to jest Jstar trójka, tysiąc pięćset amper prądu szczytowego. Cóż mogę na jego temat powiedzieć? Benzynę jakąś tam półtora litra, może dwa litry odpali bez jakiegoś tam problemu. Jeżeli chodzi o diesle, hmm, w temperaturach minusowych nie dał rady dwulitrowego diesla. W temperaturach około zera stopni też niestety, więc no nie polecałbym jednak do jakichś tam diesli typu jeden dziewięć T D I nawet, czy tam jeden osiem diesel jak w Fieście. Cóż mogę powiedzieć jeszcze? W zestawie no standardowo mamy kable, też akurat smart i to jeszcze z woltomierzem. Kabelek U S B, no i zasadniczo tyle. Powiem tak, fajnie wykonany. Powiedziałbym, że jakościowo naprawdę fajnie i parametrami jest najbardziej zbliżony chyba do tego Noco G B czterdzieści. No a cena jest niższa o jakieś dwadzieścia, może nawet czterdzieści procent. A dostajemy jeszcze oczywiście etui. Te wszystkie etui tych boosterów, które tutaj zaprezentowałem, są dosyć wytrzymałe i w miarę wodoodporne, także deszcz nie jest w stanie zaszkodzić tym urządzeniom. Taki, powiedzmy, wodoodporny, bardzo delikatnie. No dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o tego J-Stara trójkę. Taki mały pokurcz do jakichś tam małych benzynek wystarczający. No i teraz na koniec powiedzmy, że wisienka na torcie, czyli Utrai Jstar piątka. Co mogę powiedzieć o tym urządzeniu? To jest taki kombajn, można by powiedzieć. E, tak, tutaj mamy jeszcze ponad tę funkcję boostera i powerbanku, mamy jeszcze kompresor. I ten kompresor, szczerze powiedziawszy, jest bardzo fajny i coś tam nawet potrafi e, napompować jakieś tam koło. Tak jak widzicie, tutaj jest jeszcze zestaw do sznurowania opon, bo akurat w takim zestawie, w takiej konfiguracji najczęściej go używam. Mam akurat rzucony w aucie i nieraz mi uratował tyłek, jak wjechałem na jakiegoś gwoździa albo coś podobnego. Można na szybko zasznurować, co widzieliście już zapewne w materiałach, bądź u mnie na kanale, albo na innych kanałach, jak szybko można naprawić tak zwanego kapcia. E, tak, jeżeli chodzi o parametry rozruchu, no to jest on zbliżony najbardziej do tego JStara One. Ma też dwa tysiące amperów prądu szczytowego. Jeżeli chodzi o prąd rozruchowy, przyznam szczerze, że tutaj cęgami nie mierzyłem, ale jest bardzo zbliżony do tego JStara One. Prawdopodobnie jest nawet ten sam pakiet baterii, z tego co kiedyś rozbierałem. Co mogę powiedzieć? Większy jest jeszcze ten moduł Smart, jeżeli chodzi o kable. Większe przekaźniki są, także teoretycznie może, może, może większy prąd przepuszczają. Bardzo fajne urządzenie. Cena no, jest o połowę większa niż Utrai JStarOne. Szczerze powiedziawszy, jak miałbym kupować w tej cenie regularnej, nie kupiłbym, tylko wziąłbym JStara One plus jakiś taki kompresor do gniazdka zapalniczki, nie wiem, w Actionie tego Ferma za czterdzieści złotych albo któryś z tych Volkswagenowskich bądź Fordowskich zestawów naprawczych, bo jednak wydawać dwie stówy więcej, no fajnie, bo to jest w jednym opakowaniu, tak, no to to, to jest plus i że mieści się jeszcze tutaj na przykład ten zestaw do sznurowania opon w tym opakowaniu. No ale raczej drugi raz bym nie kupił tego boostera. Po prostu jeżeli chodzi o gabaryt i cenę. Nie wygrywa on w kategorii jakość cena, jednak tutaj ten JStarOne bądź yaber będzie prawdopodobnie lepszym wyborem. Chyba że macie naprawdę miejsce, więcej miejsca i, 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 i nie przeszkadza Wam taki gabaryt w bagażniku, no to jak najbardziej śmiało kupujcie. Fajne urządzonko. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą krótką prezentację. W tej chwili nie pozostało mi nic innego, tylko wyjść i spróbować odpalić jeszcze o Fiestę, bo mm, nie była testowana Utraiem One i nie była testowana Noco G B czterdzieści na zimnym starcie, a akurat mamy minus pięć stopni na dworze, więc jak najbardziej fajne warunki do testów. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!